Dzień dobry, dzieci. Usiądźcie proszę w kole. Dziś opowiem wam historyjkę. Pewnego razu był sobie mały, włochaty potworek, zwany koronawirusem. Proszę pani, czy on się tak nazywa, bo nosi na głowie złotą koronę? Tak, tak, ale nie jest on księciem ani królem. Tak naprawdę to mały, złośliwy potwór. Proszę pani, a dlaczego złośliwy? O tym opowie wam on sam. Chodź, chodź tutaj, mały potworze. Nie wstydź się. Powiedz nam, co lubisz robić. E, okej, niech będzie. Cześć, dzieci. Jestem koronawirus, złośliwy potwór. <laughs> Mogę was zarazić katarem, a psik, kaszlem, <coughs> a nawet grypą. Brrr. O nie, nie, koronawirusie. Nie chcemy przez ciebie chorować. Proszę pani, pomoże nam pani uniknąć zarażenia przez tego złośliwego potworka? Oczywiście, dzieci. Posłuchajcie mnie dobrze. Wystarczy, że będziemy przestrzegać tej magicznej formuły przy myciu rąk. Mydlimy, mydlimy, mydlimy. Pocieramy, pocieramy, pocieramy. Płuczemy, płuczemy, płuczemy. Do tego zostajemy w domu z mamą i tatą i używając swojej wyobraźni sprawimy, że potwór zniknie. Dziękujemy pani. Możecie zbudować magiczny pojazd z pudła i przy użyciu liny podróżować po całym domu. Tak, jak fajnie! Zbudujcie z kijów i koca indiańskie typi. Albo stwórzcie tor przeszkód z krzeseł w kuchni. Wow, ale zabawa! A więc, proszę pani, możemy zrobić to wszystko? Oczywiście, dzieci. Hurra! Hej, dzieciaki, dokąd biegniecie? Koronawirusie, biegniemy do domów się bawić. Żegnaj, potworze. Pa, pa! O, rozumiem. Wygraliście. Odchodzę. Chcę być lepszy, dlatego was nie zarażę. Pa, pa, dzieciaki.
Tum tum pa, turu tum tum pa. Shabada, shabada, shabada ba. Turu tum tum pa. Ma se proprio tu vuoi fare il musicista, ascolta il signor Gino, lui ti consiglia il violino. La signora Lola sostiene che sia meglio la pianola. E lo zio Benedetto ti regalerebbe un clarinetto. Ti supplica in ginocchio zia Sofia, lascia in pace quella batteria. Ma non sanno che...